Sezon na truskawki. Marta Dzido. Książka ukazała się nakładem wydawnictwa Relacja. Dla wszystkich dziewczyn, które być może znajdą tu kawałek siebie. Fragment opowiadania od jednego do dziesięciu. Wtedy to była tylko dziecinna gra. W czasach, gdy wszystkie byłyśmy jeszcze dziewczynkami, kiedy zeszycik, na którego okładce esy floresy, kwiatki, serca i motyle, podpisywałyśmy koniecznie różowym flamastrem wróżby. I przyciskając go do siebie, do miejsca, w którym wkrótce miały rozkwitnąć nasze piersi, obejmując go czule ramionami, jakby tam był ukryty największy skarb, krzyczałyśmy jedna do drugiej. Imię chłopaka od jednego do dziesięciu! Pierwsza musiała wybrać jakąś cyfrę, wtedy druga otwierała zeszyt i czytała imię, które się tam kryło. Tak będzie się nazywał twój mąż! Dość szybko nauczyłyśmy się na pamięć, że pod jedynką Marcin, pod, pod dwójką Paweł i dalej inni nasi koledzy z podwórka o pospolitych imionach męskich, jakie nosili wszyscy urodzeni w późnych latach siedemdziesiątych i wczesnych osiemdziesiątych. Tomek, Piotrek, Michał, Wojtek. Wiedziałyśmy, że siódemkę trzeba omijać z daleka. Tam było najstraszniejsze i najdziwniejsze imię, jakie mogło istnieć. Znalazłyśmy je w kalendarzu i zastanawiałyśmy się, czy w ogóle żyje gdzieś na świecie chłopiec o takim imieniu. Brzmiało ono mm, Dionizy. I jeśli któraś z koleżanek trafiła siódemkę, zawsze najpierw, jeszcze zanim powiedziałyśmy jej na głos, kogo sobie wylosowała, wydawałyśmy z siebie pomruk. O fu! Później, kiedy gra zaczęła nam się nudzić, bo ileż można w kółko wybierać tych samych Tomków i Marcinów, wymyśliłyśmy, że powpisujemy imiona sławnych ludzi. Jedynka Michael Jackson, wiadomo. Dwójka Patrick Swayze. To przecież ten z filmu Wirujący seks. No jak nie wiesz, który? Ten, co z nią tańczył, a na koniec podniósł pięknie w górę i wirowali w rytm. Stary bogacz z serialu Dynastia Blake Carrington. O, e, Limahl, on śpiewał Neverending Story w filmie, w którym latali na białym psie. O, Franek Kimono, czyli King Bruce Lee Karate Mistrz. Chociaż ktoś mówił, że to pan Kleks. O, i jeszcze na koniec New Kids on the Block. No ale przecież ich jest pięciu. No to co? To będzie śmiesznie, że ktoś sobie wylosuje pięciu mężów naraz. To wpisz jeszcze Terminator. Terminator? Obrzydliwe. I znów z całych sił. Imię chłopaka od jednego do dziesięciu.
Ale była wśród nas jedna taka, hmm, która drażniła się z nami i psuła całą frajdę, mówiąc od niechcenia. Jedenaście. My na to wściekłe, że nie ma jedenaście, wybieraj od jednego do dziesięciu. A ona swoje jedenaście. No ale nie może być jedenaście. A, to niech będzie na przykład dwadzieścia siedem, czterdzieści jeden, sto sześćdziesiąt cztery. Nie chcę wybierać spośród waszych dziesięciu. Nosiła kolczyki z czereśniami, naszyjniki z metalowych spinaczy i z gumek recepturek, wplatała we włosy rumianek i koniczynę, malowała sobie cienkopisami na nogach tatuaże, a jak była odrobinę starsza, <gasps> przekuła ucho agrafką. Wydawała nam się wtedy trochę dziwna, ale lubiłyśmy ją, bo dzieliła się z nami oranżatką w proszku. Sypałyśmy na język drobniutkie kuleczki, które pod wpływem śliny zaczynały strzelać. Co za uczucie! Miłe łaskotanie w buzi i smak, który był jednocześnie kwaskowaty i słodki. <laughs> Któregoś razu zwisałyśmy z trzepaka głowami w dół. Która wytrzyma najdłużej? Ze śmietnika nieopodal zalatywało zgniłymi jajami i kocią szczyną, ale nas to wcale nie przerażało. Kiedy chcesz zobaczyć świat z innej perspektywy, niebo w ziemi, chodnik tam, gdzie wcześniej obłoki, gałęzie drzew w chmurach jak korzenie i nagle w oddali trzej koledzy, którzy zmierzają w naszym kierunku, jakby chodzili na głowach. Tomek, Piotrek i Paweł, albo Marcin, Michał i Piotrek, nieważne. Kiedy widzi się ich do góry nogami, ciężko rozpoznać. Idą tu. Zaraz nas zobaczą w całej okazałości. Przecież spódnice nam się pozawijały pod brody. Na pewno mamy odsłonięte majtki. O nie, trzeba zeskoczyć jak najszybciej. I hyc! Już stoimy na ziemi, jak gdyby nigdy nic. Wszystko znów na swoim miejscu. Widać to, co może być widać, a to, czego nie, jest zakryte. Ale ona wisi dalej. Włosy zamiatają chodnik, blade, chude uda oplatają poręcz, goły brzuch wypina się bezwstydnie, w jego centralnym punkcie guzik pępka i chyba najstraszniejsze z tego wszystkiego. Białe majtki. Zwykłe, bawełniane, pewnie identyczne jak nasze, ale w tamtej chwili przerażające, bo na wierzchu i dostępne dla oczu chłopaków, którzy tuż, tuż, a ona wisi, wciąż zwisa w dół. Ona i jej białe majtki, więc ją szturchamy, zeskakuj szybko, bo ci kino widać. A ona nic. No to my jeszcze raz, nie słyszysz? Całe kino ci widać. Chłopaki są już obok, gotowi nam dokuczać. My jesteśmy zawstydzone, ale nie za siebie się wstydzimy, tylko za nią, za jej odsłonięte kino. A ona w tym momencie jednym fikołkiem wraca na ziemię, zadowolona, dumna, patrzy na nas takim wzrokiem, że wszyscy milkniemy i czekamy, co ona dalej. Na, a ona na to: wygrałam. <laughs> Roześmiała się wtedy głośno z całych sił i w podskokach zniknęła za śmietnikiem. Było w niej coś takiego, co nas fascynowało i odpychało zarazem. Nie potrafiłyśmy tego nazwać, ale chyba jej trochę zazdrościłyśmy.
Marta Dzido. Sezon na truskawki.